Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu 60 sekund z kolekcji Eaglemoss. Jeśli chcecie tak jak ja złożyć tego wyjątkowego Mustanga, możecie to zrobić, zamawiając prenumeratę z linku podanego w opisie filmu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 40. zestaw z 11 numeru kolekcji, a potem złożymy sobie wał napędowy. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw 40 zawiera wał napędowy, część pierwsza, plastikowy, wał napędowy, część druga, też plastikowy i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie obie części wału napędowego i musimy je ze sobą połączyć w ten sposób. Oczywiście tam są wewnątrz sworznie, więc to musi sobie wskoczyć na swoje miejsce. No i bardzo ładnie tutaj wszystko jest na swoim miejscu. W drugim kroku bierzemy sobie jedną śrubkę PS12, która jest bardzo malutka. Wszystkie cztery mi wypadły, więc znowu będzie problem z wkręcaniem pewnie. No zobaczcie, jakie to jest małe. I teraz tą PS12 przykręcamy tutaj, w to miejsce. Ok, za pierwszym razem się udało wcelować. Ok. W trzecim kroku bierzemy sobie kolejną śrubkę PS12 i wkręcamy ją w środek. W czwartym kroku kolejna śrubka PS12 i tutaj na koniec wkręcamy. Tak jest. W piątym kroku bierzemy nasze podwozie, odwracamy je do góry nogami i teraz musimy włożyć. Aha, ok. No tu jest, powiedzmy, że całkiem pomysłowe, bo tutaj jak mamy właśnie ten otwór w kształcie T, to a tutaj jest, zobaczcie, jest taka zgrubiona końcówka, więc po prostu najpierw wkładamy tutaj w to szersze, o, i już teraz jest teoretycznie wszystko ok. Tylko że włożyłem odwrotnie, bo trzeba tymi sworzniami w stronę podwozia. Ok, to już sobie siedzi. I teraz za pomocą śrubki PS05 o, wkręcamy w szóstym kroku oczywiście w to miejsce tutaj. Ok, złapane. W siódmym kroku druga śruba PS05 wkręcamy w tym miejscu. No, na razie nie mogę złapać. Druga próba.
O, teraz złapało. Nie przesadzamy oczywiście z siłą, tu też troszeczkę dokręcę. Jeszcze można dokręcić, bo jest luźna śrubka. O, teraz jest ok. No i to wszystko. Tak właśnie się prezentuje wał napędowy zamocowany już do podwozia. Co tu dużo mówić. Mamy wał, dwie części połączone w jedną i tyle. Spełnia swoją funkcję. Zbyt dużo składania nie było, ale można powiedzieć, że to jest szybkie i skuteczne. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie obudowę skrzyni biegów. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!